To już piąta kadencja Rady Powiatu. Radę tworzy 18 panów i 3 panie. Każda z nich na imię ma Ewa, ale nie to jest najważniejsze, tylko kto faktycznie będzie władzę sprawował, a kto jest w opozycji. W koalicji rządzącej znalazło się 5 radnych Platformy Samorządowej, faktycznie to Platformy Obywatelskiej, 5 ludowców i 2 członków SLD. To daje im przewagę w każdym głosowaniu. Na początek radni ślubowali uczciwość, wierność zasadom samorządności.
Rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego.
Najciekawsze jest obserwować, jak tworzy się koalicja rządząca. To suma ustępstw jednych na rzecz drugich, byle zachować większość. Tak dzieje się na każdym szczeblu władzy, od Warszawy po Bolesławiec. Starostą został ponownie Dariusz Kwaśniewski. Do zarządu dobrał sobie współpracownika Mariana Haniszewskiego z PSL jako wicestarostę, który do rady wcale się nie dostał. Drugi to Stanisław Chwojnicki z SLD w roli płatnego członka zarządu. W zarządzie są jeszcze Kazimierz Gawron i Zbigniew Mitera.
Przyjmuję zakres obowiązków taki, który zarząd określi go i przedstawi.
Przewodniczył obradom rady będzie ten sam od lat Karol Stasik. Innego kandydata nie było.
Z naszych informacji wynika, że tak powiem, stary układ w Radzie z czwartej kadencji funkcjonuje również w tej, więc zgłaszanie przewodniczącego Rady z naszej strony byłoby bezprzedmiotowe, dlatego też nie zgłaszaliśmy takiej osoby, takiej kandydatury.
Myślę, że fakt niezgłoszenia innych kandydatur świadczy o tym, że radni tę kandydaturę przyjęli z zadowoleniem. Pan Karol Stasik prowadzi bardzo sprawnie, czy prowadził dotąd bardzo sprawnie wszystkie posiedzenia Rady. Był osobą zasadniczą, czasami stanowczą, ale powiedziałbym bardzo obiektywną. Tak prowadzi sesję Rady, że nie ma podziału nigdy na przykład na koalicję i opozycję. I ja myślę, że to jest bardzo dobre i szacunek, którym go wszyscy darzymy, spowodował, iż nie znalazł się kontrkandydat.
Za Karolem Stasikiem jako przewodniczącym głosowali tylko radni koalicji. To daje 12 głosów. Sam zainteresowany zdaje się tym nie przejmować.
Ja specjalnie nie zabiegam o popularność, natomiast jestem dość wymagający zarówno od siebie, jak i od innych. I to nie zawsze ludzie rozumieją, tak? Staram się realizować bezwzględnie wręcz pewien program.
Najwięcej kontrowersji wzbudziło powołanie etatowego członka zarządu Haniszewskiego do społu z etatowym Chwojnickim. Zarząd jest duży, a będzie też kosztowny.
Przykro mi jest, że nie udało się Państwu stworzyć takiej koalicji, która zaoszczędzi.
Wydaje mi się, że przez 4 lata blisko 1 000 000 złotych, który można było przeznaczyć na inne cele. Uważam, że waszym obowiązkiem, szanowni koalicjanci, tak, państwo koalicjanci, było wypracować taki model zarządu, który nie byłby aż tak kosztowny.
To jest nie tylko mój pomysł, to jest pomysł koalicji właśnie. Ja dzisiaj wskazywałem na to, że my w tym składzie pracujemy tak naprawdę od grudnia 2006 roku, bo to wtedy, pamiętając, że rozpoczął się wtedy tak zwany pierwszy okres programowania, czyli są pieniądze unijne, jest dużo różnych pieniędzy zewnętrznych, z których samorządy mogą skorzystać albo nie mogą skorzystać. I teraz kwestia jest po prostu taka, że decydujemy się na to, żeby więcej osób bezpośrednio było zaangażowanych w zarządzanie powiatem.
Zostało tak, jak postanowiła koalicja rządząca. Słusznie powiedział starosta Kwaśniewski, za 4 lata ocenią nas wyborcy. Silniejszy ma zawsze rację, przynajmniej w polityce.
Kto jest przeciwny?